Tutaj jest dość sporo osób. Pszczoły sobie czyściły. Jest ponad 10 stopni teraz. I zerkniemy tam pod daszek. Zobaczymy. Niestety zaczyna padać. Tu wymiotłem trochę sobie pod tą siatką. Jeszcze ją założę, bo tu może tak być, że te ptaki będą dalej tu dziubać w te ule. Tutaj jest dziwne zachowanie tych pszczół. Ale widać tu dużo pszczół z pyłkiem było wcześniej. Mam nadzieję, że matka nie padła, bo mrowią się tu na wydatku w porównaniu z innymi ulami. To ten żółty ul, co tutaj tak trochę bardziej chodzą te pszczółki. Zaraz zobaczymy, jak tu się ma sytuacja. Tu trochę pszczoły siedzą wysoko dość, ale tu mają jeszcze ramkę z pokarmem. No myślę, że już te podkarmiaczki będę musiał wyciągać jak na czasie. No nieźle to wygląda. Chyba jedna, to jest moja najsilniejsza tu rodzina na tej pasiece. Jedna z dwóch najsilniejszych. O, nie będę ich denerwował. No, ale na zewnątrz 12 stopni. Tylko pada ten, no tak, 12. Na ile w ulu? Myśmy nie popatrzyli.
O! 19,6 w gnieździe i 14 z tyłu. Zobaczymy, czy pszczoły są wysoko, czy nie. No, nie czuć temperaturę tak pod daszkiem, żeby była, żeby matki jeszcze czerwiły. Myślę, że nie czerwi tak w tym ulu jeszcze, chyba że gdzieś tam niżej, ale jakaś nieduża ilość tego czerwiu jest, bo 19 stopni to jest mało na czerwienie. Osłuchałem rodziny. No, wszystkie żyją. Myślę, że następny raz może powyciągam te podkarmiaczki, zanim one się tak już rozejdą. Dzisiaj jest bardzo ciepło, to one nie mogłem wyciągnąć, bo próbowałem, ale one są tam zaraz przy tych podkarmiaczkach, także jeszcze jak przyjdzie jakiś chłodniejszy dzień, to wtedy bym to wyciągnął może już. A jak nie, to przy pierwszym przeglądzie będę wyciągał. Także pozamiatałem, pogarniałem. No i tyle. Na razie wszystkie żyją. Zobaczymy, w jakiej kondycji będą.